Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Idź na zabieg usuwania zęba mądrości. Jest to bardzo bolesne, więc podają ci mocne znieczulenie, tak zwanego głupiego Jasia. Już po wszystkim. Budzisz się. Leżysz na krześle dentysty, zdezorientowany. Próbujesz znowu zasnąć. Przychodzi mamę. No dobra, Anon, wstawaj, idziemy. Mamę i pielęgniarka trzymają cię za ramiona i próbują przenieść do wyjścia. Przechodzisz obok wiatraka. Myślisz, że to dźwięk śmigieł helikoptera. Spytaj pielęgniarki. Czy z sierżantem wszystko w porządku? Nie widziałem go, odkąd wpadliśmy w zasadzkę. Jej twarz mówi le fuck, ale ona stoi cicho. Trzymaj ją za policzki i krzycz: gdzie jest sierżant, kurwa? Patrzy niekomfortowo na twoją mamę i mówi: sierżanta tu nie ma. Upadnij na kolana, zacznij płakać i wyć. Jebani dopadli sierżanta, kurwy skośne jebane! Mama i pielęgniarka niosą wyjącego siedemnastolatka przez gabinet dentystyczny, podczas gdy jego męczą wspomnienia z wojny, na której nigdy nie walczył, o człowieku, którego nigdy nie znał. Czytał Paściarz. Tą pastę zamówiło z siedem osób w formularzu w opisie. <laughs> Dzięki wam wielkie, naprawdę.